Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla was troszeczkę newsów, jako że ostatnio zagrywam się oprócz League of Legends Fortnite'a, to myślę, że taka forma szybkich newsików dla tych, którzy też grają albo mają zamiar wrócić, będzie fajna. Dzisiaj troszeczkę o Epic Games, o świętach i o właśnie Fortnite, co można tam aktualnie dostać, zdobyć i tak dalej. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam już do konkretnego materiału. Ok, jak widzicie, mamy tutaj już zimową otoczkę. Pierwsze co, no to zaczniemy sobie o newsach, szybkich newsach z Fortnite'em związanych, a na końcu troszeczkę też dopowiem o Epic Games i to, co tam ciekawego się dzieje. Kiedy nagrywam filmik, jest 17 grudnia, także powinno to wyjść w ten sam dzień na bieżąco. Na start mamy Winterfest, czyli dużo nagród, dużo bajerów związanych z zimą. Cała mapa oczywiście jest zimowa. Oprócz tego mamy w Fortnite, jak możecie sobie zobaczyć, nowe zadania, festiwal zimy, codziennie praktycznie będą kolejne misje i jak zrobimy te misje, dostaniemy jeden nowy glider, czyli spadochron. Będzie to taka mroźna deskorolka oraz za wykonanie 10 zadań zimy dostaniemy zamrożoną lamę na plecy, tak jest, jako plecaczek, także to jedne z takich nagród. Oprócz tego za samo zalogowanie się powinniście dostać, już Wam pokazuję, taki glider, taką deskę lotnie, naprawdę mega fajna sprawa. Za samo zalogowanie się podczas tej tutaj zimowego eventu, coś takiego powinniście dostać. Oprócz tego z darmowych rzeczy przy samym logowaniu się jest też ekskluzywny skin dla PC. W końcu tak, zazwyczaj mamy jakieś ekskluzywy dla PlayStation Plus, a teraz mamy coś dla PC. Taką postać Blizzabelle powinniście dostać za samo zalogowanie się i przejście tutaj do sklepu z przedmiotami i będziecie mieć tą postać odblokowaną. Także z darmówek na sam start, no to tyle. Oprócz tego w sklepie oczywiście jest dużo tematycznych jakichś przedmiotów, dużo itemków zimowych i tak dalej. Dzisiaj mamy 17 grudnia, jest właśnie premiera Spidermana, na którą też wieczorem będę jechał. Mamy tutaj kolaborację z kolejne kolaboracje jakby ze Spider-Manem, bo jak wiecie, mamy w karnecie bojowym, może najpierw pokażę Spidermana, takiego po prostu ogólnego w paru wersjach. Mamy wersję czerwoną, czarną, jeszcze jest też Spider-Man do zdobycia w wersji białej, w skinie białym oraz dodali ostatnio wersje neonowe, także czerwony neon, złoty neon i jeszcze jest niebieski neon, także w ogóle super skiny. A dzisiaj z okazji premiery kolaboracja kolejna, myślę, że świetna kolaboracja, to mamy Spidermana aktualnego, czyli Tom Holland i Zendaya. Jest tutaj taki pakiet, tak się prezentuje Spider-Manik.
Możecie sobie zobaczyć Zendaya, może troszeczkę przesuniemy, o. Zendaya, Spider-Man i są też dwa style. Możecie mieć go w masce, bez maski i czarny strój też jest dostępny. Oczywiście strój troszeczkę się różni od tego Spider-Mana, którego możecie zdobyć z karnetu, ponieważ jest on nawiązaniem do filmu Bez drogi do domu. Także 17 grudnia premiera. Dajcie znać w komentarzach, kto też wybiera się na premierę, albo czy ogólnie chcecie w najbliższej przyszłości obejrzeć sobie Spidermana. Oprócz tego oczywiście jakieś tematyczne, zimowe tutaj skiny, skórki i tak dalej. Będzie tego jeszcze więcej. Na dniach będą nowe zestawy skinów zimowych i bardzo ważna rzecz, no to tutaj po prawej stronie u góry mamy taką śnieżynkę. Jak klikniecie na śnieżynkę, to z poprzednich lat możecie to znać. Mamy coś takiego jak prezenty z okazji festiwalu zimy. Wchodzimy do domku, wchodzimy do schroniska i codziennie macie do otworzenia jeden prezencik aż do samych świąt i w każdym prezencie są jakieś nagrody. Ja jak to nagrywam, jest jeszcze pierwszy dzień, później będzie dzień drugi, więc kolejny prezencik do odblokowania. Jeżeli chcecie jakby szybciej konkretną rzecz sobie odblokować, która jest w tej paczuszce, to teraz na ekranie powinny się pojawić zdjęcia, jakie są powiedzmy tam dostępne przedmioty i tak dalej, i tak dalej, żebyście wiedzieli mniej więcej orientacyjnie, co można zdobyć z tych prezentów. Ja za pierwsze odblokowanie paczuszka taka, która się świeciła jak tematycznie te spadające takie, wiecie, sopelki jakby matrixowe, taka była paczka, to sobie otworzyłem i taki super, super lotnie zdobyłem super glider związany z Matrixem, pewnie bliżej premiery Matrixa najnowszego będzie też kolaboracja, bo już tu gdzieś było zapowiedziane, że będzie chyba Trinity i Neo jako skiny, tak jak zrobili teraz ze Spider-Manem, to pewnie niedługo będzie też opcja dostępna z Matrixem bliżej premiery filmu. Także no bardzo dużo rozdają, bardzo dużo fajnych rzeczy. I jeżeli chodzi o Fortnite'a, to chyba tyle. Oprócz tego na Epic Games, jak praktycznie co roku, mamy dużo nagród. Dostajemy też od 16 grudnia co 24 godziny macie jedną grę darmową do odbioru. Na razie została tylko... Na razie wiemy tylko o pierwszej grze. Dzisiaj pojawi się, chyba o 17 jest reset, pojawi się druga gra. Pierwsza gra to jest Shenmue 3. Na pewno wielu z Was może kojarzyć tę gierkę. Ja osobiście nigdy nie grałem, ale widziałem gameplaye, widziałem, jak to wygląda i tego typu rzeczy. Także aktualnie pierwsza gra do odebrania za darmo na Epic Games to jest Shenmue 3. Oprócz tego dużo przecen, darmowe itemki do gier typu Warframe, Rocket League, Fortnite i tak dalej, więc jeżeli ktoś gra, no to logujcie na Epic Games i odbierajcie swoje nagrody. No i też wrócił kupon zniżkowy, tak jest, wrócił kupon zniżkowy, mamy na Epic Games też przecenę, bodajże kupon z przeceną na 40 zł, także powiedzmy, że kupicie coś za 50 zł, to macie grę za dychę. Kupicie coś za 6 dych, macie grę za 20 zł i tak dalej, i tak dalej. Także fajna bardzo przecena, szczególnie jak na coś polowaliście, no to te 4 dyszki mogą dużo dać, więc tak to wygląda, tak to się prezentuje, mówię. Jeżeli ktoś miał ochotę wrócić do Fortnite'a, tak jak ja grałem osobiście w pierwszym sezonie, teraz sobie wróciłem od jak tam, nie wiem, 2 miesiące temu, miesiąc temu, jak pojawił się skin, właśnie skiny się pojawiły z Naruto, no to w tym czasie wróciłem, jak się okazało, tam 2 tygodnie później też wielka zmiana była, nowy sezon, chapter 3, bardzo dużo zmian, dodali chociażby ślizganie się z Apex Legends i zauważyłem, że lobby lepiej działa i jest dużo po prostu osób też powracających, które słabiej grają, nie wszyscy budują od razu, wiecie, wielkie budowle, wieże Eiffla, hotele pięciogwiazdkowe, więc jest szansa na jakąś tam gierkę. Na razie się gra przyjemnie, bardzo spoko, dużo nagród w karnecie. I to tyle, także jeżeli ktoś zamierzał sobie wrócić do Fortnite'a, no to spróbujcie, może akurat mi na ten czas bardzo się podoba. Jak widzicie tutaj po lewej stronie mam prawie 38 poziom karnetu, dosyć spoko to leci, jakieś co chwilę nagrody się dostaje, bardzo fajnie akurat w Fortnite jest ten jakby Battle Pass, ten karnet zrobiony, bo serio dużo itemków możecie wyrwać praktycznie codziennie, więc fajna sprawa. W niektórych grach no te karnety są trochę biedne, trzeba bardzo dużo grać, żeby prawie nic nie zdobywać, więc polecam. Epic Games też zajrzyjcie i dajcie mi znać, czy zamierzacie zagrać, co sądzicie o tych eventach i czy będziecie chcieli oglądać nowego Spidermana, który już dzisiaj 17 grudnia w kinach. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Ostatni Marvel w tym roku. Podobno bardzo dobre, bardzo jakby wielkie widowisko, także zobaczymy, jak się zakończy ta trylogia naszego Spidermana z Tomem Hollandem. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, subskrybujcie, no i wbijajcie na wszystkie moje social media. Linki jak zawsze macie pod spodem w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.